Mocne dyskotekowe brzmienia niemieckiego D J-a Marka Van Lindena otworzyły tegorocznego Sylwestra pod chmurką w Będzinie, jednocześnie oczywiście rozgrzewając zgromadzoną w parku na Dolnej Syberce publiczność. Podczas tegorocznej zabawy sylwestrowej w Będzinie wystąpił również zespół Akcent, ale główną gwiazdą wieczoru była Belgijka Kate Ryan. Kate Ryan wspólnie z prezydentem miasta Łukaszem Komoniewskim odliczyli ostatnie sekundy dwa tysiące trzynastego roku i razem z uczestnikami zabawy powitali nowy dwa tysiące czternasty rok.
Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy New Year!
Tuż po północy odbył się również efektowny pokaz sztucznych ogni. W nowym roku życzymy przede wszystkim zdrowia oraz dużo pozytywnej energii, która na pewno pomoże zrealizować wszelkie plany, a nawet spełnić te największe.